Starszy sierżant sztabowy Danny Torres siedzi cicho na metalowej ławce, czekając na autobus o 7:15 na wizytę w szpitalu dla weteranów, gdy podjeżdża oficer Bradley i krzyczy: „Zjeżdżaj, włóczęgo, albo cię zmuszę!” Po czym wyciąga paralizator i bez słowa więcej razi Danny'ego w klatkę piersiową prądem o napięciu 50 tysięcy voltów. Starszy sierżant sztabowy Danny Torres siedzi na zniszczonej metalowej ławce na przystanku przy Riverside Avenue, obserwując porannych pasażerów, którzy spieszą się, unikając kontaktu wzrokowego. W wieku 38 lat jego szczupła sylwetka emanuje cichą siłą kogoś, kto spędził 15 lat w Rangersach, chociaż cywilne ubrania skrywają blizny, które mapują jego podróż przez trzy misje bojowe. Przystanek autobusowy znajduje się w starszej części centrum Sacramento, gdzie gentryfikacja jeszcze w pełni nie dotarła, a ludzie z klasy robotniczej wciąż korzystają z transportu publicznego, by dojechać do pracy w całym mieście. Danny wybrał tę trasę, ponieważ prowadzi bezpośrednio do Centrum Medycznego dla Weteranów, gdzie ma cotygodniowe sesje terapeutyczne i comiesięczne kontrole leków na PTSD i przewlekły ból. Jego znoszona skórzana kurtka i wyblakłe dżinsy nie krzyczą o służbie wojskowej, ale Danny woli ostatnio wtapiać się w tłum. Przejście do życia cywilnego okazało się trudniejsze, niż się spodziewał, a przyciąganie uwagi zwykle prowadzi do niewygodnych pytań o jego czas spędzony za granicą. Nosi mały plecak z dokumentami na wizytę, butelką wody i lekiem przeciwlękowym, który pomaga mu funkcjonować w zatłoczonych miejscach. Danny po raz trzeci sprawdza telefon, wiedząc, że autobus powinien przyjechać za 10 minut. Nauczył się, że rutyna i punktualność pomagają radzić sobie z objawami, które wciąż budzą go większością nocy, spoconego i sięgającego po broń, której już tam nie ma. Danny zaciągnął się do wojska w wieku 23 lat. Po studiach, przyciągnięty reputacją Rangersów jako elitarnej jednostki z wymagającymi misjami. Odnalazł swoje powołanie, prowadząc zespoły zwiadowcze przez jedne z najniebezpieczniejszych terenów w Afganistanie i Iraku, gdzie jego spokojne podejmowanie decyzji pod presją uratowało niezliczone życia i przyniosło mu pierś pełną odznaczeń, które trzyma zamknięte w szufladzie.
Atak moździerzowy, który zakończył jego karierę wojskową, zabił medyka jego zespołu i pozostawił Danny'ego z urazowym uszkodzeniem mózgu, którego objawy wciąż wpływają na jego koncentrację i pamięć. Niektóre dni są lepsze od innych, ale tłumy i niespodziewane, głośne dźwięki mogą wywoływać retrospekcje, które przenoszą go z powrotem do tej zakurzonej placówki, gdzie sierżant Martinez zmarł w jego ramionach. Jego ocena z VA odzwierciedla niewidzialne rany, których cywilni pracodawcy nie rozumieją. Rozmowy o pracę kończą się szybko, gdy Danny wspomina o swoich wizytach lekarskich lub wyjaśnia luki w historii zatrudnienia. Świadczenia z tytułu niepełnosprawności pomagają, ale nie zastępują poczucia celu i braterstwa, które stracił, odchodząc ze służby. Cotygodniowe sesje terapeutyczne Danny'ego z dr Sarą Kim w VA stały się jego kotwicą, jedyną stałą rzeczą w życiu, które często wydaje się pozbawione oparcia. Pomaga mu przepracować poczucie winy z powodu przetrwania, gdy inni zginęli, oraz wyzwanie znalezienia sensu w świecie, który pędzi zbyt szybko i zbyt mało troszczy się o wojny wciąż szalejące w jego umyśle. Dzisiejsza wizyta skupia się na radzeniu sobie z lękiem w miejscach publicznych, dlatego zmusza się do jazdy autobusem zamiast zamawiania drogiego transportu na aplikację. Oficer Tom Bradley patroluje Riverside Avenue w swoim radiowozie, wypatrując czegokolwiek, co wygląda nie na miejscu na jego terenie. Jest policjantem od 8 lat i szczyci się utrzymywaniem ulic w czystości od niepożądanych elementów, które sprawiają, że właściciele firm i pasażerowie czują się niekomfortowo. Kiedy zauważa Danny'ego siedzącego nieruchomo na ławce na przystanku, jego instynkt się odzywa. Bradley zjeżdża radiowozem na pobocze i wysiada. Jego dłoń już spoczywa na pasie z wyposażeniem. Widzi znoszone ubranie Danny'ego, sposób, w jaki siedzi lekko przygarbiony i spojrzenie 1000 yardów, które Bradley kojarzy z narkomanami lub osobami niestabilnymi psychicznie. Oficer podchodzi z butą kogoś, kto jest przyzwyczajony do natychmiastowego posłuszeństwa wobec swojej władzy. Bradley nakazuje Danny'emu się oddalić, twierdząc, że przesiadywanie na przystankach jest zabronione, a kilku właścicieli firm skarżyło się na włóczęgów, którzy odstraszają klientów. Danny podnosi wzrok, zdezorientowany, i spokojnie wyjaśnia, że czeka na autobus na wizytę w VA i ma pełne prawo do korzystania z obiektów transportu publicznego.
Wyjaśnienie nie zadowala Bradleya, który już zdecydował, że Danny stanowi problem do rozwiązania. Żąda dokumentów, jednocześnie każąc Danny'emu wstać i położyć ręce tak, by były widoczne. Danny wykonuje polecenia powoli, jego wojskowe szkolenie automatycznie ocenia sytuację pod kątem potencjalnych zagrożeń i dróg ucieczki. Kiedy Danny sięga po portfel, by pokazać dowód tożsamości, Bradley błędnie interpretuje ten ruch jako agresywny. Oficer krzyczy sprzeczne ze sobą komendy: trzymaj ręce na widoku, ale też pokaż dokumenty. Danny próbuje deeskalować sytuację, używając spokojnego głosu, który doskonalił podczas napiętych negocjacji za granicą. Ale adrenalina Bradleya już buzuje. Bez dalszego ostrzeżenia Bradley wyciąga paralizator i strzela. Elektrody trafiają Danny'ego w klatkę piersiową, przepuszczając przez jego ciało 50 tysięcy voltów. Danny upada na beton. Jego mięśnie kurczą się niekontrolowanie, gdy prąd przepływa przez jego ciało. Świadkowie w pobliskich sklepach zatrzymują się i gapią, jak weteran drga na chodniku, całkowicie bezradny i niezdolny do zrozumienia, co się właśnie stało i dlaczego. Ciało Danny'ego uderza mocno o beton, jego mięśnie gwałtownie się kurczą, gdy prąd z paralizatora obezwładnia jego układ nerwowy. Ból jest niepodobny do niczego, czego doświadczył, nawet podczas walki. Palący, wszechogarniający ogień, który sprawia, że każdy nerw krzyczy z protestu. Ale gorsza od fizycznej agonii jest całkowita bezradność, totalna utrata kontroli, która uruchamia każdy instynkt przetrwania, jaki wykształcił podczas 15 lat służby wojskowej. Gdy prąd w końcu ustaje, Danny leży na chodniku, łapiąc powietrze. Jego serce wali, a umysł z trudem próbuje przetworzyć to, co się stało. Beton ociera się o jego policzek, a on czuje smak krwi tam, gdzie przygryzł sobie język podczas konwulsji. Ludzie stoją wokół, gapiąc się. Niektórzy nagrywają telefonami, ale nikt nie rusza z pomocą. Incydent przebija się przez starannie skonstruowane mechanizmy obronne Danny'ego, jak odłamki przez pancerz. Nagle jest z powrotem w Afganistanie, przygwożdżony ogniem wroga, patrząc, jak jego koledzy z zespołu giną w ataku, który nadszedł bez ostrzeżenia. Bezradność, którą wtedy czuł, odzwierciedla to, czego doświadcza teraz. Uświadomienie sobie, że szkolenie i przygotowanie nic nie znaczą, gdy przemoc uderza bez uzasadnienia.
Oddech Danny'ego staje się płytki i szybki, gdy ogarnia go pełny atak paniki. Dźwięki ulicy znikają w tle jego własnego pulsu, dudniącego mu w uszach. Chce wstać, bronić się, zrobić coś innego niż leżeć tam jak ofiara, ale jego ciało nie reaguje prawidłowo. Paralizator pozostawił go tak samo złamanego i bezbronnego, jak czuł się w tamtym szpitalnym łóżku za granicą, zastanawiając się, czy kiedykolwiek znów będzie cały. Oficer Bradley stoi nad leżącą postacią Danny'ego z radiem w ręku, wzywając posiłki i twierdząc, że obezwładnił potencjalnie niebezpieczną osobę, która zachowywała się dziwnie na przystanku. Opisuje Danny'ego jako nieskłonnego do współpracy i prawdopodobnie pod wpływem narkotyków, usprawiedliwiając użycie siły jako konieczne dla bezpieczeństwa publicznego i ochrony funkcjonariusza. Danny z trudem próbuje usiąść. Jego mięśnie wciąż drgają po porażeniu prądem. Próbuje wyjaśnić przez ciężki oddech, że jest weteranem czekającym na autobus, że ma w plecaku dokumenty i skierowanie na wizytę. Ale Bradley każe mu leżeć, grożąc ponownym użyciem paralizatora, jeśli poruszy się bez pozwolenia. Zaczynają zbierać się świadkowie, niektórzy nagrywają incydent telefonami, inni krzyczą, że mężczyzna po prostu siedział cicho, czekając na autobus. Kobieta w średnim wieku podchodzi, by zaoferować Danny'emu pomoc medyczną, ale Bradley ją odpędza, twierdząc, że miejsce zdarzenia nie jest zabezpieczone, a cywile muszą zachować dystans dla własnego bezpieczeństwa. Atak paniki Danny'ego nasila się, gdy w oddali wyją kolejne syreny policyjne. Dźwięk wywołuje wspomnienia bojowe nadlatującej artylerii i zaczyna dysocjować. Jego umysł wycofuje się, by chronić się przed traumą, która wydaje się zbyt znajoma. Ciągle próbuje powiedzieć Bradleyowi o swojej służbie wojskowej, o wizycie w VA, na którą próbuje dotrzeć, ale słowa wychodzą fragmentaryczne i zdezorientowane. Bradley przeszukuje plecak Danny'ego, znajdując dokumenty z Wielkiej Brytanii, ale odrzuca je jako prawdopodobnie skradzione lub fałszywe. Jest zdeterminowany w swojej początkowej ocenie sytuacji i odmawia rozważenia, że mógł popełnić katastrofalny błąd. Przyjeżdżają dwa kolejne radiowozy i Danny znajduje się otoczony przez oficerów, którzy widzą tylko to, co powiedział im Bradley. Niebezpieczną osobę, którą trzeba było obezwładnić.
Sytuacja wymyka się spod kontroli, gdy objawy PTSD Danny'ego sprawiają, że wydaje się on coraz bardziej niestabilny dla oficerów, którzy nie mają szkolenia w rozpoznawaniu traumy bojowej ani zrozumienia, w jaki sposób ich działania mogą wywoływać kryzys psychiczny. Czarny SUV z rządowymi tablicami rejestracyjnymi podjeżdża na miejsce z wojskową precyzją, a za nim natychmiast dwa kolejne identyczne pojazdy. Wysiada sześciu mężczyzn w ciemnych garniturach. Ich postawa i koordynacja są natychmiast rozpoznawalne jako agenci federalni lub personel wojskowy. Główny agent podchodzi do oficera Bradleya z legitymacją, od której twarz lokalnego policjanta blednie. Agent specjalny Marcus Webb przedstawia się jako ochrona Pentagonu i wyjaśnia, że monitorowali sygnał z urządzenia medycznego Danny'ego, które automatycznie aktywowało się, gdy jego tętno gwałtownie wzrosło podczas incydentu z paralizatorem. Urządzenie, wydawane weteranom wysokiego ryzyka z ciężkim PTSD, wysyła natychmiastowe alerty zarówno do personelu medycznego VA, jak i do biur łącznikowych wojska, gdy zostanie uruchomione przez ekstremalny stres lub nagły przypadek medyczny. Agent Webb spokojnie wyjaśnia, że starszy sierżant sztabowy Danny Torres jest odznaczonym rangersem z najwyższymi uprawnieniami bezpieczeństwa, który obecnie jest pod opieką medyczną Pentagonu z powodu obrażeń odniesionych w służbie. Atak paralizatorem na weterana w kryzysie psychicznym uruchomił protokoły mające na celu ochronę personelu wojskowego przed nadużyciami ze strony cywilnych organów ścigania. Bradley próbuje usprawiedliwić swoje działania, twierdząc, że Danny wyglądał na niebezpiecznego i nieskłonnego do współpracy, ale agent Webb mu przerywa. Zwraca uwagę, że Danny był wyraźnie zidentyfikowany w federalnych bazach danych jako weteran bojowy w trakcie leczenia i że każdy kompetentny oficer powinien był rozpoznać oznaki PTSD, a nie eskalować sytuację przemocą. Zespół z Pentagonu natychmiast przejmuje kontrolę nad miejscem zdarzenia, udzielając Danny'emu pomocy medycznej i dokumentując wszystko do swojego raportu. Agent Webb jasno daje do zrozumienia, że ten incydent będzie badany na szczeblu federalnym, z możliwymi zarzutami, w tym napaści na federalnego weterana wojskowego i naruszenia przepisów ustawy o Amerykanach z niepełnosprawnościami.
Oficer Bradley zdaje sobie sprawę, że jego kariera jest skończona, gdy agenci federalni zaczynają zbierać zeznania świadków i przeglądać nagrania z kamer nasobnych, które ujawnią jego niepotrzebne użycie siły wobec bezbronnego weterana. Agent Webb zapewnia, że Danny otrzyma natychmiastową pomoc medyczną od personelu medycznego Pentagonu, a nie od lokalnych ratowników medycznych, którzy mogą nie rozumieć leczenia traumy bojowej. Oddech Danny'ego stabilizuje się, gdy wyszkoleni profesjonaliści pomagają mu przejść przez atak paniki, stosując techniki opracowane specjalnie dla weteranów z PTSD. Oficer Bradley zostaje natychmiast zawieszony w oczekiwaniu na federalne dochodzenie w sprawie użycia przez niego nadmiernej siły wobec niepełnosprawnego weterana. Interwencja Pentagonu ma wagę, której lokalni administratorzy policji nie mogą zignorować, zwłaszcza gdy w grę wchodzą potencjalne naruszenia praw obywatelskich i napaść na personel wojskowy. Raport z incydentu zostanie przekazany do Departamentu Sprawiedliwości, Generalnego Inspektora VA i biur kongresowych nadzorujących sprawy weteranów. Agent Webb wyjaśnia Danny'emu, że ten poziom reakcji istnieje specjalnie po to, by chronić weteranów przed dyskryminacją i przemocą, zapewniając, że ich służba nie zostanie zapomniana, gdy staną w obliczu cywilnych organów ścigania. Terapeutka Danny'ego z VA, dr Kim, przybywa w ciągu kilku godzin, by zapewnić interwencję kryzysową i pomóc mu przepracować traumę związaną z atakiem podczas próby uzyskania opieki medycznej. Incydent staje się częścią jego dokumentacji medycznej, a dodatkowe środki zostają przeznaczone, aby pomóc mu poradzić sobie z tą nową warstwą urazu psychicznego. Zespół z Pentagonu organizuje transport na wizytę Danny'ego w Virginii i zapewnia mu bezpośredni kontakt w celu zgłaszania przyszłych przypadków nękania lub dyskryminacji. Agent Webb osobiście gwarantuje, że oficer Bradley poniesie konsekwencje swoich działań, wysyłając jasny sygnał, że weterani zasługują na ochronę, a nie prześladowanie. Lokalne doniesienia medialne o federalnej reakcji pomagają innym weteranom zrozumieć, że mają potężnych obrońców gotowych interweniować, gdy cywilne władze przekraczają swoje uprawnienia.
Danny dociera na swoją wizytę w VA z 3-godzinnym opóźnieniem, ale dr Kim dostosowuje swój harmonogram, by przeprowadzić sesję kryzysową, której desperacko potrzebuje. Atak paralizatorem otworzył rany, które powoli się goiły, ale to, że agenci federalni potraktowali go z szacunkiem i pilnością, pomaga zrównoważyć traumę po napaści Bradleya. Incydent zmusza Danny'ego do konfrontacji z tym, jak bezbronni pozostają weterani w społeczeństwie cywilnym, gdzie ich służba może być niewidoczna, a ich objawy błędnie interpretowane jako zagrożenia, a nie obrażenia. Zbyt wielu oficerów, takich jak Bradley, postrzega weteranów zmagających się z PTSD jako problemy do rozwiązania siłą, a nie jako istoty ludzkie zasługujące na współczucie i opiekę medyczną. Ale szybka reakcja Pentagonu dowodzi, że wojskowa rodzina Danny'ego go nie opuściła. Agenci, którzy przybyli w ciągu kilku minut, reprezentują system zaprojektowany do ochrony tych, którzy chronili Amerykę, zapewniając, że krew weteranów nie była przelewana na obcych ziemiach tylko po to, by rozlać ją na krajowych ulicach przez ignorantów u władzy. Gdy Danny wraca do domu w federalnym pojeździe, czuje coś, czego nie doświadczył od odejścia z armii. Bezpieczeństwo wynikające ze świadomości, że ktoś go wspiera. Czasami potrzeba Pentagonu, by przypomnieć lokalnym policjantom, że amerykańscy weterani wciąż są warci obrony, nawet po powrocie z wojny.